Za mikrofonem Łukasz Mróz z kancelarii Mróz Radcy Prawni, a to jest podcast Prawnik na budowie.
Prawnik na budowie. Podcast o wszystkim, co związane z budownictwem. Uwaga, może zawierać śladowe ilości prawa. Nazywam się Łukasz Mróz, jestem radcą prawnym i pomagam firmom budowlanym sprawnie prowadzić projekty. W kolejnym odcinku, jako że przełom roku dwa tysiące dziewiętnasty dwa tysiące dwudziesty to tak jak w każdym innym przełomie zwyczajowy czas podsumowań, e, chciałem zaprosić powiedzmy do odcinka też podsumowanie. Podsumowanie ujęte w raporcie na temat rynku pracy w zamówieniach publicznych. Zapraszam do odsłuchania odcinka. Raport na temat rynku pracy w zamówieniach publicznych wyszedł spod ręki dwumiesięcznika zamawiający zamówienia publiczne w praktyce oraz Polskiego Stowarzyszenia Zamówień Publicznych. Te opracowanie było załączone bodajże do, do dwumiesięcznika zamawiający i zwróciły moją uwagę trzy elementy zawarte w tym raporcie. Już na pierwszy ogień trafia oczywiście to, co najważniejsze w raporcie dotyczącego rynku pracy, to jest stan owocowych czwartków oraz margaritowych piątków. Nie jest to niestety uwzględnione w raporcie, więc nie wiemy, jak te szczytne tradycje korpo pracy mają się w zamówieniach publicznych, więc może przejdźmy do kolejnego istotnego elementu, do pieniędzy. To, co zwróciło moją uwagę, to to, że mówiąc bardzo prosto, w moim odczuciu w zamówieniach publicznych kadra zamawiającego zarabia zdecydowanie kwoty nieadekwatne do zakresu obowiązków, które kadrę tę obciążają, kompetencji, które potrzebne są dla należytego realizowania tych obowiązków oraz odpowiedzialności związane z, związanej z rozmiarami projektów, które są prowadzone przez zamawiających. Taka przekrojowa mapka wynagrodzeń pracowników zamawiających, uwzględniająca średnie wynagrodzenia brutto w poszczególnych województwach, pokazuje, że rzecz jasna najlepiej sytuacja wygląda na Mazowszu, gdzie średnio kadra zamawiającego może liczyć na cztery tysiące siedemset pięćdziesiąt cztery złote zamieszczone na ich umowie. A no mniej chlubne okolice to województwo świętokrzyskie z trzy tysiące sto dwudziestoma dwoma złotymi i podkarpackie, gdzie można zamówić, zarobić całą złotówkę więcej, więc ponieważ województwa ze sobą graniczą, więc może będzie to przyczynek do migracji zarobkowej.
Smutne jest to, że pięćdziesiąt siedem procent ankietowanych pracowników zamawiających deklaruje, że nie dostaje jakichkolwiek wynagrodzeń za pracę w nadgodzinach, co jest szczególnie dołujące, jeżeli weźmie się pod uwagę, że dwadzieścia pięć procent zankietowanych twierdzi, że kilka razy w miesiącu zdarza im się klepać nadgodziny, czyli mamy no, typową sytuację ku chwale ojczyzny bez jakiejś szczególnej rekompensaty finansowej z tego tytułu. I cóż, wydaje mi się, że każdej osobie, która zarządza firmą, połączenie takich okoliczności jak duży stres związany z dużą odpowiedzialnością, wysokie wymagania co do kompetencji, nadgodziny, z których no wprost wynika duża, zbyt duże obciążenie obowiązkami, podparte to wszystko na nieadekwatnym wynagrodzeniu, no nie jest to kombinacja, która w jakimkolwiek, jakiejkolwiek metodologii zarządzania zespołem ludzkim prowadzi do sukcesu. Także w moim odczuciu, z punktu widzenia każdego z nas, kto mieszka w tym kraju, no w, w naszym interesie jest realizowanie zamówień publicznych w jak najlepszy sposób, ponieważ wydajemy nasze wspólne pieniądze. Więc jeżeli trafiamy na taką barierę w tym wydatkowaniu, to w, no, tak jak mówię, w moim odczuciu wszyscy powinniśmy mieć z tym problem, że takie poziomy wynagrodzeń wśród zamawiających obowiązują, ponieważ jak długo będą obowiązywać, tak długo odpowiedzialnych, superkompetentnych ludzi, którzy nie boją się właśnie podpisu na, na jakimś tam dokumencie, no raczej nie będzie tam specjalnie ciągnęło, a ci, którzy będą, to będą no codziennie zaciskali zęby, w, tocząc swoją walkę ojczyźnianą i, i szukając jakiejś tam <laughs> motywacji do, do przykrycia smutnego obrazka ich miesięcznej wypłaty. W związku z, z tym elementem pieniężnym też ciekawy jest fakt, statystyka z, z raportu, która wskazuje, że średnio, jeżeli chodzi o zespół zamawiającego, to on średnio składa się z pięć przecinek osiem osoby, czyli pięć osób i jedna dość niska. I właściwie szeroko deklarowana jest potrzeba zwiększenia, zwiększenia tych zespołów i średnio o dwa i pół więcej pracownika w zespole widzieliby zamawiający, no czyli mamy dwie i bardzo niska osoba.
Drugi element, który zwrócił moją uwagę, to rola prawa w tym raporcie. I nie jest to moje jakieś zboczenie zawodowe jako prawnika, bo zdziwił mnie, zdziwiła mnie ta rola dość, dość przyznam, negatywnie, ponieważ kiedy ankietowano pracowników, zarówno zamawiających, jak i wykonawców co do tego, jakie ich kompetencje są kluczowe w wykonywaniu swoich obowiązków, w przypadku zamawiających aż w czterdziestu jeden procentach wskazywali ankietowani, że tą topową kompetencją jest wiedza prawnicza, prawne umiejętności. Na drugim miejscu wylądowały kwestie organizacyjne z trzydziestoma procentami i podium zamknęły umiejętności techniczne z dwudziestoma sześcioma procentami. I szczerze mówiąc, według mnie jest to troszkę niepokojący rozkład, rozkład proporcji, niepokojący z perspektywy tego celu, z całego systemu zamawianiowego i idei zamówień publicznych, o których wspominałem w poprzednim segmencie, czyli ja osobiście jestem głęboko przekonany, że, że celem zamówień jest realizacja efektu, sfinalizowanie tego efektu, który z naszych wspólnych pieniędzy mamy osiągnąć, a z tego priorytetyzowania prawa, szczerze mówiąc, mnie wyłania się troszkę taki obraz tego stanu, który często zarzuca się i według mnie trafnie systemowi zamówień, który, w którym kierunku poszedł ten system zamówień u nas, czyli takie wielbienie procedury, myślenie o tym, o zamówieniu publicznym nie jako stworzeniu kawałka infrastruktury czy jakiegoś budynku użyteczności publicznej, ale o przeprowadzeniu postępowania w sprawie udzielenia zamówienia w taki sposób, aby żadna inwestycja i instytucja kontrolująca nie mogła się do tego sposobu przyczepić, czy też odhaczanie później już nawet w zdecydowanie mniejszym zakresie prawidłowej, zgodnej z kontraktem realizacji umowy. Czyli bardziej stawiamy na, na procedurę niż na efekt. Forma zaczyna przeważać nad treścią i o ile postulat wiedzy prawniczej jak najbardziej według mnie jest ok, bo to naj, najłatwiejszy sposób profilaktyki takiej kontraktowej, jeżeli mamy do czynienia z, z kadrą zarówno po stronie zamawiającego, jak i po stronie wykonawcy, która bez udziału zewnętrznych doradców prawnych jest w stanie prowadzić sobie projekt i podstawowe, kluczowe problemy prawne wyłapywać i działać już na etapie budowy, no to wszyscy korzystamy z tego przez to, że te problemy nie, nie urastają do większych problemów i są rozwikływane w, już w zarodku. Niemniej no, stawianie tak wysoko tej wiedzy prawnej to, to jest już chyba symptom taki troszkę niepokojący w moim odczuciu. Dla porównania w przypadku wykonawców to ten tort wykresu kołowego jest zdecydowanie bardziej równy, chociaż tutaj też wygrywa prawo, co uzyskują trzydzieści dwa procent, techniczne umiejętności trzydzieści procent, a cała szafka umiejętności organizacyjnych na poziomie dwudziestu siedmiu procent wśród ankietowanych była wskazywana. Także większe, większe wyrównanie, chociaż, chociaż znowu no, zaskakująco wysoka pozycja prawa. I podobnie jak w przypadku wyko- zamawiających, no, wypadałoby zadać sobie pytanie, czy na pewno te kompetencje prawnicze powinny stać aż tak wysoko, czy stawianie ich tak na piedestale nie pokazuje, że poszliśmy zbyt daleko z formalizowaniem osiągania rezultatów w postaci efektu zamówienia, skupiając się bardziej na, na kwestiach formalnych, proceduralnych niż, niż na efekcie, który ma przynieść to zamówienie. I ostatni już element zamykający moje trio części, które zwróciły moją uwagę w tym raporcie, to potrzeba wiedzy. Bo jednym z elementów, których dotyczyły ankiety, są benefity funkcjonujące zarówno u zamawiających, jak i u, u wykonawców. I z tego zestawu benefitów po stronie zamawiających rysuje się całkiem ciekawy wniosek, ponieważ jeżeli chodzi o pozapłacowe benefity, którymi operują zamawiający, to zdecydowanie liderują szkolenia. dwadzieścia siedem procent ankietowanych wskazywało, że to jest ten najpopularniejszy środek przekazywany pracownikom. I z punktu widzenia pracodawcy jest to bardzo zrozumiałe. No jeżeli mamy już przekazywać jakieś wartości, to troszkę egoistycznie przekażmy takie, na których sami skorzystamy. Jeżeli chodzi o dalsze pozycje, no to kolejnym elementem jest są karty sportowe z jedenastoma procentami i podium zamykają ubezpieczenie na życia z dziesięcioma procentami, czyli najpierw się wyszkolcie, żebyście mieli wiedzę, pójdźcie na siłownię, żebyście byli w formie i byli w stanie dogonić wykonawcę, jeżeli będzie uciekał wam z placu budowy. I na wszelki wypadek też się ubezpieczcie, żeby się okazało, gdyby się okazało, że jeżeli już go dogonicie, to będzie na tyle rozemocjonowany, że będzie chciał wam coś zrobić. I tym elementem ciekawym, bo te, ta strona pracodawcy wydaje mi się taka dość sensowna, ale to, co mnie mocno, przyznam, zdziwiło, to jest strona pracowników, ponieważ z kolei w rankingu najatrakcyjniejszych benefitów oczekiwanych przez pracowników zamawiających listę również otwierają szkolenia z osiemnastoma procentami poparcia i cóż, chapeau bas, wypada skłonić się przed kadrą zamawiających za, za chęć rozwoju. Tutaj widać, że te, te, ta statystyka zadaje mocno kłam temu standardowemu stereotypowi pracownika sektora publicznego, który siedzi na, na krzesełku odliczając z utęsknieniem godziny do fajrantu. Także jak widać, pracownicy chcą być szkoleni przez pracodawców, ale co bardzo ważne, sami również chcą się szkolić i rozwijać swoją wiedzę. Raz jeszcze chwalimy. Na pewno wszystkim nam się to, to przyda. Żeby też przedstawić podium, to na następnym miejscu jest opieka medyczna z piętnastoma procentami i bardzo ceniona jest możliwość pracy zdalnej przez pracowników zamawiających trzynaście procent. Niemniej tutaj z, z innej, w innym polu ankietowania badania okazało się, że no, zamawiający nie mają zupełnie przekonania do, do tych elastycznych form wykonywania obowiązków i, i raczej tu jest dość, dość spory rozdźwięk między, między oczekiwaniem pracowników, a tym, co oferują im pracodawcy. Natomiast skacząc do, do wykonawców, mamy sytuację dosyć zbliżoną, w części przynajmniej, ponieważ również pracodawcy po stronie wykonawców jako topowy, pozapłacowy benefit wskazują szkolenia. Czyli także oni nauczyli się, że, że wiedza potęgą jest i jest to potęgi klucz, więc inwestują w w swoje kadry. Niżej natomiast jest opieka medyczna i służbowy telefon ex aequo ze służbowym laptopem. Czyli jeżeli pracowniku bądź wykwalifikowany, a jeżeli od tego wykwalifikowania rozboli Cię głowa, to zapewni Ci opiekę medyczną, a żebyś nie był zbyt odłączony od świata w czasie tej opieki, to będziesz miał telefon i laptop też do użytku prywatnego, żebyś mógł poskrolować przez media społecznościowe, czekając w, w kolejce u lekarza. Tutaj, przechodząc na stronę pracowników, nie jest już ta sama kolejność jak u, u pracowników zamawiających. Szkolenia wylądowały na szóstym miejscu z ośmioprocentowym zainteresowaniem, czyli pracownicy wykonawców nie są tak, nie są tak chętni, żeby się doszkalać jak pracownicy zamawiających. To, co kręci pracowników wykonawców, z czym przegrały szkolenia. Idąc w górę, czyli miejsce piąte, imprezy i wyjazdy integracyjne, chociaż to może trochę dziwne, ponieważ każdy uczestnik szkolenia wie, że prawdziwe dwudniowe szkolenie jest odhaczone dopiero jeżeli drugi dzień zaczyna się od pierwszej, pierwszego segmentu godzinnego czy dwugodzinnego, na którym jest tylko prowadzący i jedna osoba wyznaczona przez resztę jako dyżurny do siedzenia na sali. Także wydaje mi się, że imprezy, wyjazdy integracyjne, szkolenia można by podpiąć pod jednego, pod jedną pozycję. Wyżej jeszcze na miejscu czwartym są dodatkowe dni urlopu. Szanuję, każdy lubi sobie poleżeć na kanapie. Karty sportowe również interesują, interesują pracowników wykonawców i to w takim samym stopniu jak dodatkowe dni urlopu, więc widać na tych dodatkowych dniach urlopu lubią czasem coś popływać, tudzież podnieść ciężkiego na siłowni. Też chcieliby widzieć opiekę medyczną. Widać no, stresy i bolączki zawodowe też im dają się we znaki, a najwyżej sklasyfikowanym z piętnaście, piętnaście procent ankietowanych wskazało jako pożądany benefit bony prezentowe, co bardzo ładnie spina nam się z okresem świąteczno-noworocznym, w którym e, nagrywam ten odcinek. E, Także te wszystkie rzeczy, nawet uwzględniając e, te relatywnie niskie zainteresowanie pracowników, wykonawców, jakby z tych czterech grup najniższej, naj, najbardziej, najmniej są zainteresowani szkoleniami, wskazują, że jest potrzeba wiedzy. Ja od siebie mogę dodać, że No, jako osoba, która prowadzi działalność w zakresie szkoleniowym, to tą potrzebę wiedzy też jak najbardziej dostrzegam i te wyniki znajdują potwierdzenie w moich prywatnych doświadczeniach, bo miałem przyjemność gościć czy też być zapraszanym na szkolenia zarówno ze strony zamawiających, jak i firm prywatnych. Organizuję też swój własny cykl szkoleń otwartych i na wszystkich tych szkoleniach jest dość duży przekrój osób, które pracują na rynku budowlanym i z przyjemnością mogę stwierdzić, że, że rzeczywiście widać ten, taką potrzebę wiedzy i chęć wyrobie-, wejścia na wyższy poziom i sprawienia, że ta nasza praca będzie bardziej efektywna, bardziej wydajna i że będziemy po prostu lepsi w tym, co robimy. To były moje trzy elementy, które zwróciły moją uwagę w raporcie na temat rynku pracy w zamówieniach publicznych edycja dwa tysiące dziewiętnaście sporządzonego przez dwumiesięcznik zamawiający oraz Polskie Stowarzyszenie Zamówień Publicznych. Jestem ciekawy Twojej opinii. Jeżeli masz swoje przemyślenia na, na temat tego raportu, może inaczej interpretujesz te liczby niż ja je zinterpretowałem, podziel się proszę nimi w, w komentarzu pod postem, w którym widzisz ten odcinek. Jako że w, w odcinku była mowa o szkoleniach, a jak wspominałem, sam działam na, na tym rynku szkoleniowym, to pozwolę sobie wcisnąć mały plugin swojej działalności. Akademia Kontraktów Budowlanych, tak nazywa się cały cykl szkoleń, który prowadzę. Zapraszam serdecznie do udziału w szkoleniach, które się do niego zaliczają. Najbliższe będą miały miejsce we Wrocławiu siódmego lutego, a następnie dwudziestego ósmego lutego w Szczecinie. Na oba są dostępne jeszcze ostatnie miejsca, także zachęcam do sprawnej rejestracji. Informacje na temat szkoleń możecie znaleźć wpisując w Google Akademia Kontraktów Budowlanych. Na stronie kancelaria mroz kropka p l jest zakładka temu poświęcona. Bilety na szkolenie we Wrocławiu dwudziestego, przepraszam, siódmego lutego i w Szczecinie dwudziestego ósmego lutego dostępne są też w serwisie Evenea. Znajdziecie je tam wpisując w wyszukiwarce tego serwisu umowy budowlane dwa kropka zero. Tak nazywają się te szkolenia, które aktualnie w ramach tego cyklu prowadzę. Jestem również jak najbardziej dostępny, jeżeli chciałbyś, abyśmy spotkali się w Twojej firmie, czy też w Twojej jednostce zamawiającej, zarówno dla sektora prywatnego, jak i dla sektora publicznego. Organizują dedykowane szkolenia dopasowane indywidualnie do, do potrzeb klienta.
E, Także raz jeszcze zapraszam serdecznie, a najszybszym źródłem kontaktu w sprawach dotyczących tych szkoleń jest adres szkolenia małpa kancelaria mroz kropka p l. Dzięki wielkie za wysłuchanie tego odcinka. Do zobaczenia w kolejnym.
Dzięki za odsłuchanie tego odcinka. Jeżeli chcesz się ze mną skontaktować, możesz napisać na biuro małpa kancelaria mroz kropka p l albo zadzwonić na pięć siedem siedem sześć sześć pięć zero siedem siedem. Znajdziesz mnie też w mediach społecznościowych. Na LinkedIn jako Łukasz Mróz, a na TikToku, Facebooku i Instagramie jako Prawnik na budowie.